Skrajnie przycięte, były tu duże cięcia, mimo wszystko drzewo się odbudowało, nie?
No ale widać, nie?
Więc te cięcia tutaj jakoś, jakoś sobie poradziło i zwalczyło te, jakby te, te, te duże rany, które zadane zostały, nie?
Ale te wszystkie drzewa też będą wycięte?
Wszystkie zostaną wycięte, te, które znajdują się jakby w, w obszarze inwestycji, czyli te robinie, które tam zostają, one zostaną ucięte. No oczywiście, że liguster na, na, na sto procent zostanie usunięty. I tu generalnie będzie to tak wyglądało, że tu będzie chyba jeszcze droga i w pewnym momencie będziemy wchodzić w parking na cztery pięć samochodów na samym końcu. No a ta cała strona, która tutaj jest, to będzie jeden ciąg pieszo, pieszy, pieszo-rowerowy, nie? Gdzie będą obok posadzone klony kuliste. Mało tego, to jest najśmieszniejsze, że te same klony kuliste zostaną posadzone w tej części. To jest kompletną bzdurą, bo po co nam tutaj drzewo, skoro te drzewa mamy? No nie, nie sadźmy drzewa pod drzewami, nie? Czyli yy, ileś tam tych drzew, ktoś tam się chwalił, czterdzieści czy pięćdziesiąt drzew zostanie zasadzonych, ale po co w tej części, słuchajcie? Równie dobrze można było te czterdzieści drzew zasadzić tam w okolicach cmentarza, nie? W tym pasie zieleni, który mógłby zostać, nie? Nie wiem, ja brak mi słów po prostu. No.